Cześć, to Marcin z kanału CCZ, czyli Czas Coś Zrobić. Witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj bierzemy na warsztat to urządzenie od producenta marki Ortur, model R1. Urządzenie, które miało zadziałać od razu, ale zobaczycie później. Nie było to takie łatwe. Dlaczego? W dalszej części filmu. Zapraszam na dalszą część filmu.
Na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę solidnie. Mamy metalową obudowę, fajną pomarańczową osłonę i minimalistyczny design. A w środku laser, który podobno potrafi wypalić nie tylko sklejkę, ale też korek, drewno, a nawet metal. Zobaczymy. No i tutaj mała pułapka dla takich jak ja. To gniazdo z napisem LOCK. Bez wpięcia tej wtyczki zabezpieczającej urządzenie po prostu się nie włączy. Ja oczywiście nie wiedziałem i pół godziny walczyłem z laserem, zanim odkryłem, że to nie on jest winny, tylko ja. Okej, wszystko podłączone. Zasilanie jest, kabel USB jest, zabezpieczenie z tyłu tym razem też jest. I dopiero teraz możemy wcisnąć przycisk start i zobaczyć, czy ruszy. No i mamy to, działa. Laser możemy obsługiwać z komputera. Ja używam darmowego LaserGRBL. Podłączasz Ortura przez USB, wybierasz port i po chwili jesteś gotowy do pracy. Warto ustawić pozycję Home, żeby laser wiedział, gdzie zaczynać. Trochę jak w drukarce 3D, tylko zamiast PLA wypalasz ogień w drewnie. Zaczniemy klasycznie. Kawałek sklejki 3 mm. To jest materiał, który ten laser lubi najbardziej. Moc ustawiona na 80%, prędkość 1500 mm na minutę. I jedziemy. Efekt czysty, wyraźny, zero przypaleń, drewno. A teraz coś ciekawszego. Korek i metal. Korek to świetny materiał do prób, bo szybko reaguje na laser, ale też łatwo się pali, więc niższa moc. A metal? Cóż, nie wypalimy w nim dziury, ale można zrobić znakowanie, na przykład logo albo nazwę kanału. No i coś, co mnie zaskoczyło. Ortur ma też aplikację mobilną. Możesz połączyć się przez Wi-Fi, wybrać wzór, ustawić moc i odpalić laser prosto z telefonu. Idealne, jeśli nie chcesz targać laptopa do warsztatu. No i powiem wam, jak na taki mały sprzęt, Ortur R1 naprawdę daje radę. Pole robocze? 100 na 100 mm, niby niewiele, ale do grawerowania ozdób, tabliczek czy breloków to wystarczy w zupełności. Laser? 5 watów czystej mocy. Spokojnie wypala w drewnie, korku, a nawet delikatnie na metalu.